Kremlowski bandyta postanowił skąpać ją we krwi i odbudować Związek Radziecki. Z całego naszego regionu, z Polski, państw bałtyckich, Rumunii, zrobić państwa frontowe, strefę buforową. Wszyscy słyszeliśmy o tych 13 bohaterach z czarnomorskiej Wyspy Węży, którzy na żądanie poddania się skierowane do nich z bandyckiego okrętu rosyjskiej armii odpowiedzieli dokładnie tak, jak zdecydowana większość z nas, Ukraińców i Polaków, chciałaby dziś, i to dokładnie w tych samych dwóch zwięzłych słowach, odpowiedzieć Putinowi i jego pomagierom. Wszyscy słyszymy rozdzierające słowa, które kieruje teraz do świata kierujący bohaterską obroną Ukrainy prezydent Wołodymyr Zełenski. Kto lepiej niż my, Polacy, od dzieciństwa świadomi, co wydarzyło się na Westerplatte, może zrozumieć kogoś, kto w imieniu swojego narodu mówi, podczas gdy wy wiadrami lejecie dzisiaj słowa, my przelewamy krew. Zostaliśmy sami. Będziemy walczyć do końca. Wygramy. Ukraina nie lamentuje dziś nad sobą. Z bohaterstwem, dla którego nie ma miary, stawia czoła faszystowskiemu bandycie. Nie lamentujmy więc i my. Bądźmy dziś nie tylko z Ukrainą osamotnioną i cierpiącą, ale również z tą rozpaloną słusznym gniewem, walczącą. Od naszych łez Ukraińcy o wiele bardziej potrzebują dziś naszych serc, naszych głów, naszych rąk, wyciągniętych w geście pomocy, ale też, gdy trzeba zmierzyć się z putinowskim reżimem, zaciśniętych w pięść. My, Polacy, musimy zrobić wszystko, by ta inwazja skończyła się tak, jak w 1920 roku, gdy czerwona zaraza szła na wolny świat i została powstrzymana. W 1991 jako pierwsi uznaliśmy niepodległe państwo ukraińskie i dzisiaj bądźmy pierwsi we wspieraniu jego oporu wobec brutalnego agresora. Dość już tego dyplomatycznego pitu-pitu, niuansowań i wyważań, by tylko ojej nie uderzyć Putina za mocno. Podzielmy się naszą odwagą z innymi krajami europejskimi, które boją się dziś, że gdy za mocno uderzą Putina, same dostaną rykoszetem. Drodzy Niemcy, Włosi, Cypryjczycy, interesy z bandytą kończą się zawsze w jeden sposób. Karmisz bandytę, a on rośnie w siłę, po czym przychodzi, by ukraść ci wszystko. Nie będzie lepszego momentu, by to toksyczne, samobójcze gospodarcze uzależnienie od rosyjskich surowców, od handlu z Rosją zacząć na poważnie kończyć. To zadanie również dla nas. Na lata, bo nie możemy dłużej żyć ze świadomością, że nasze samochody napędza w większości kupiona od Putina ropa, że nasze domy ogrzewa w znacznej mierze nabijający mu kabzę gaz.
Ale również dziś, w krótszej perspektywie, Polska nie może być jak te kraje Zachodu, które z założonymi rękami patrzyły, jak w 1939 roku dyktatorzy niszczyli nasz kraj. Czas na działania bez precedensu. Sankcje mają boleć. Bardzo boleć kremlowskiego terrorystę i jego nieudacznego podwykonawcę z Mińska. Dobrze, że rząd zamknął nasze niebo dla Aerofłotu, Rosji i innych rosyjskich linii. Czas na wprowadzenie sankcji transportowych na rosyjskie i białoruskie tiry oraz pociągi. Czas zamknąć nasze drogi i tory dla przewoźników z bandyckich krajów. Do Polski co miesiąc trafiają tony rosyjskiego węgla. Na tym zarabiają krocie, działające w Polsce spółki z rosyjskim kapitałem. Naprawdę dzisiaj lepiej finansować polskich górników niż zbrodniczy rosyjski reżim. To tylko dwa przykłady. Powtórzę, pokażmy sojusznikom w Europie, co to znaczy mieć odwagę. Wymagajmy też tej odwagi od nich. Rosja musi być jak najszybciej odłączona od systemu SWIFT. Każdy z nas może się dziś przyczynić do wsparcia Ukrainy. Każdy. Na miarę swoich sił i możliwości. Potrzeby są ogromne. Pomoc medyczna, wsparcie finansowe, pomoc humanitarna. Wreszcie to bardzo ważne, by walczący w Ukrainie żołnierze wiedzieli, że ich rodziny znajdują teraz bezpieczne schronienie w Polsce.